Epidemia koronawirusa uruchomiła ogromne zapotrzebowanie na usługi cyfrowe, ale także na automatyzację. Także służba zdrowia jest tym obszarem, który jest zainteresowany automatyzacją. Takim nowym narzędziem, które znajduje swoje zastosowanie, są bezzałogowe statki powietrzne. Pierwszy lot testowy w trakcie koronawirusa został zrealizowany dwudziestego dziewiątego kwietnia pomiędzy szpitalem M S W I A oraz szpitalem Banacha do transportu próbek krwi do badania. Ale to nie jest jedyne zastosowanie dronów. Jeszcze wcześniej prowadzone były prace mające na celu opracowanie koncepcji wykorzystania dronów do transportu defibrylatorów. I to jest bardzo zaawansowana koncepcja. Upatrujemy tutaj ogr-, ogromnych korzyści dla zdrowia życia ludzkiego, służby zdrowia i na koniec dnia dla budżetu. Więc to są takie dwa podstawowe zastosowania. Na szeroką skalę przeloty dronów będą mogły się odbywać, jeżeli będą, e, opracowane takie wymagania logistyczne, infrastrukturalne, ale także cała logistyka ruchu bezzałogowego w terenach miejskich, poza terenami zurbanizowanymi i w innych obszarach. W związku z tym trwają bardzo zaawansowane prace nad opracowaniem tej warstwy infrastrukturalnej, logistycznej, tak żeby coraz bardziej masowe operacje mogły być wykorzystane. Podejście jest pilotażowe i musimy takie podejście zastosować, dlatego że muszą zostać wypracowane procedury bardzo szczegółowe, bo chodzi o bezpieczeństwo ludzi na ziemi. W związku z tym ten pilotaże pozwalają nam coraz bardziej, coraz bardziej masowo wdrażać drony, no, szczególnie w transporcie medycznym, w tym obszarach zurbanizowanych.
Bardzo wysoko oceniam wykorzystanie dronów w medycynie, w tym w szczególności w walce z pandemią koronawirusa SARS CoV dwa, ponieważ zapewnia bezpieczny, sterylny dostarczanie z miejsca do miejsca różnego rodzaju materiałów biologicznych, próbek, transportu krwi, także niezbędnych leków, szybko, bezpiecznie, z zachowaniem wszystkich reguł antyseptycznych, z zachowaniem bezpieczeństwa epidem-, epidemicznego oraz środków ochrony osobistej pracowników, a też w porównaniu z transportem konwencjonalnym, czyli karetką, w moim odczuciu powinien być znacznie tańszy. To też jest dodatkowy plus dla zakładów opieki zdrowotnej, które, jak wiadomo, zawsze będą się borykały z niedostatkiem środków finansowych.